Znajdujemy się w Gdyni na wzgórzu Świętego Maksymiliana, gdzie przy zbiegu ulic Kieleckiej oraz Drogi Gdyńskiej powstaje nowoczesny kompleks SKYCITYGdynia.
Inwestycja obejmuje około 50 tysięcy m2 powierzchni użytkowej. Docelowo będzie się składać z czterech budynków. Najwyższy z nich, 35-kondygnacyjny, osiągnie wysokość około 120 metrów, co uplasuje go w czołówce najwyższych budynków mieszkalnych w Polsce.
Za projekt odpowiada trójmiejski Allcon. Inwestorem jest spółka Allcon Osiedla, a generalnym wykonawcą Allcon Budownictwo. My, jako Soletanche Polska, odpowiadamy za projekt oraz wykonanie ścian szczelinowych dla pierwszego etapu, czyli budynku A.